I słuchajcie, ponieważ robiłam drugą turę dzisiaj tych zapiekanek, wczoraj we vlogu nie mieliście, ale to będziecie mieć w tym, także taką bagietkę. Tutaj mozzarella ona mi się trochę przypiekła, bo oczywiście poszłam sobie i zapomniałam, że włączyłam bagietki, ale jest bardzo dobre, nie spaliło się, także może być. I do tego właśnie te pomidorki, co Wam mówiłam, z cebulą, bazylią. I miałam bazylię trochę świeżej i takie suszone oregano i bazylię suszoną. Także takie grzaneczki jeszcze robiłam. Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w czwartek. Dzisiaj, jak widzicie, przed chwilą na załączonym obrazku pada. <clears throat> Wczoraj była, słuchajcie, burza, deszcz, także no, działo się. <laughs> Nawet nam, słuchajcie, korki wywaliło na chwilę, ale nie wiem, co się tam stało, ale włączyli, było ok. Mówię, kurczę, zostaniemy bez prądu, mówię, niezłe jaja. A oglądaliśmy sobie akurat serial, bo jak pada, jak takie deszcze są ostre, to u nas po prostu telewizja przez tą satelitarną gdzieś nie odbiera. I oglądaliśmy sobie Netflixa, oglądaliśmy sobie serial Rojst. Także bardzo, już drugą tą edycję, jak to się mówi, no pierwszy był ten Rojst, kilka odcinków i teraz znowu wznowienie. Także znowu oglądamy, naprawdę bardzo fajny serial. Tylko to jest taki, wiecie, kryminalny serial, to jak ktoś lubi. Bardzo fajny. Ja niedawno wstałam, znaczy no niedawno, no <laughs> po 8. Mam na sobie tą piżamkę jeszcze, bo jeszcze się nie wzięłam do... O, tak tutaj. O, to jest ta piżamka z koszula nocna w zasadzie z pepką. Bardzo fajna jest. Teraz sobie ją, wiecie, wybrałam ostatnio i sobie w niej wczoraj sobie w niej spałam. Chciałam Wam coś powiedzieć fajnego. <laughs> Słuchajcie, tak dawno się nie zdziwiłam. Znaczy dawno się tak nie zdziwiłam jak wczoraj. Chciałam sobie domówić parę kosmetyków, a po prostu ten jeden kosmetyk jest tylko w Hebe. Znaczy może gdzieś tam jest indziej, ale ja nie mam po prostu czasu na latanie i szukanie, w którym on jest miejscu. Dlatego wiem, że jest w Hebe i chciałam go zamówić. I zamówiłam właśnie kosmetyki.
I słuchajcie, zamówiłam z Hebe. Zamówiłam sobie jeszcze tam ze 3 rzeczy do tego, żeby tam, wiecie, no tam powyżej 15 zł, jak jesteście zalogowanymi klientami, to Wam przychodzi gratis, więc bardzo fajna opcja. No i tam przy składaniu zamówienia było coś takiego napisane, że będzie dostarczone na drugi dzień roboczy w ciągu 2 godzin od otwarcia drogerii. I słuchajcie, wczoraj po prostu do mnie jakiś numer dzwonił, coś tam. <laughs> Mówię, nie odbieram, nie? Jakiś dziwny numer. Ale później ten, bo nie zdążyłam po prostu przeczytać SMS-a, a wcześniej dostałam SMS-a, że kurier wiezie dla mnie paczkę, numer telefonu. No więc odzwaniam, nie odbieram, mówię, dobra. Za chwilę, słuchajcie, minęło tam 15 minut. Kurier pod bramą i on mi przywiózł, słuchajcie, paczkę z Hebe. Mnie to po prostu koparka opadła, <laughs> że w takim terminie po prostu jest realizacja mojego zamówienia. No tak się zdziwiłam. Myślałam, że dostanę jutro, tak? I w tym deszczu, słuchajcie, akurat zaczęło już padać. Mówię, niech pan rzuci tam, mówię, na bramę i słuchajcie, zostawiłam tą paczkę. Bożeśmy oglądali ten film, lało jak nie wiem, mówię, kurczę, ten. No i zaraz pokażę Wam tą paczkę. O, i tak wygląda moja paczka. To jest oczywiście moja wina, bo ona, wiecie, wczoraj lało i ona była zostawiona, ale dość, powiem Wam, się rozpulchniła, czyli możecie sobie zdać sprawę, jak po prostu lało. Zaraz Wam tutaj pokażę, tylko zmienimy ustawienie, co ja tutaj mam. Już siadam z tą paczuchą. Siadam, siadam. Oczywiście tych kolorów jeszcze nie zmieniłam w aparacie. Odsłonione mam teraz roletę, czyli tak jak zawsze, ale ten kolor chyba jednak jest jakiś inny. Przyciemnione są pewne elementy, takie wiecie, bardziej. Nawet mam nożyczki przy sobie. Rozcinamy to, co zostało z paczki. No fajne było pudełeczko, fajne, ale wiecie co, ja sobie też tak pomyślałam, że tak sobie na szybko pomyślałam, co ja tam mam w tej paczce i stwierdziłam, że może to tam leżeć, bo się nic z tym po prostu nie stanie. I tak, wzięłam sobie oto właśnie ten płyn do demakijażu oczu, który bardzo lubię. On był w cenie 9,99. Ja go bardzo lubię, używam go cały czas, on mnie po prostu nie uczula, to jest Bielenda, to jest awokado. Wzięłam, słuchajcie, mężowi, bo mu się po prostu już tam kończy. Teraz miał z Biedronki chyba to z kino, a teraz mu wzięłam Gillette taki do cery wrażliwej i on kosztował chyba Tu jest pojemność 250 ml, kosztowało chyba 9 zł. Mi się wydaje 8,99. I wiecie co, wyhaczyłam sobie fajną, dawno już chciałam kupić, a jak byłam w Rossmannie, to były bardzo drogie te sole takie do stóp. I to jest tutaj Good Food, ziołowa sól do kąpieli, ekstrakt z dzikiej mięty, alantoina, mleko i makroelementy. Tak mam, że bardzo fajny, z Deli. I tutaj mamy 570 gramów. Oczywiście opis jest, ale tak mały, że ja niestety nie przeczytam. Czasami, o, bardzo ładnie pachnie. Bardzo, bardzo fajna ta sól. Ona kosztowała chyba 5,99. Dawno nie miałam. Kiedyś miałam, ale chyba z innej firmy. A ostatnio po prostu nie miałam, więc jakąś tam, wiecie, zwykłą sól, ale to jednak by zawsze jest fajnie, bo szybciej, wiecie, gdzie preparat stoi, cyk i już macie. I jeszcze wzięłam coś takiego. O. I to jest z Ziaja, to jest przełom w pielęgnacji skóry suchej, olejowy peeling do ciała z kruszonymi muszlami. I słuchajcie, to czytałam, że to kruszone muszle świętego Jakuba, także powiem Wam, że niesamowite. Naturalne kruszone muszle świętego Jakuba, oparte na nawadniającej mocy kocanki nadmorskiej i szanty zwyczajnej oraz biofermentu z cynku, krzemu, magnezu, miedzi i żelaza. Perfumowany zapachem inspirowanym naturą morza i skalistą roślinnością. Peeling olejowy Gdańsk Skin z kruszonymi muszlami skutecznie złuszcza i wygładza naskórek, natłuszcza, zmiękcza i uelastycznia skórę. Jest przyjemny w domowej aplikacji spa, pozostawia skórę pachnącą, zadbaną. Także taki sobie wzięłam, 300 ml z Ziajki. Fajny rysunek. Z Ziai. No, także zobaczymy, jak to jest. Aha, trzeba to zerwać, ale zerwiemy, bo ja będę stosowała. Kurczę, oczywiście mam problem. O, tu jest. Nie z tymi paznokciami. Dobra, udało się. No, takie powiem Wam. I dziwne było kokosa, jakbym czuła. Naprawdę. Taki, no, całkiem może będzie przyjemny. Dobra, będę sobie testować. Powiem Wam, że jedyne właśnie czego nie mam, to peelingu. Ostatnio kupowałam ten z Biedronki też, ale on jest, wiecie co, też w tym takim papierowym, tekturowym, to mi stoi tam i tak, wiecie, dziwnie to wygląda. Bo tak, trochę pomoczone to opakowanie i stwierdziłam, że sobie kupię w takim właśnie fajnym <clears throat> słoiczku. <clears throat> Przepraszam, bo jest rano, jeszcze mam głos nierozruszany.
I słuchajcie, tutaj tylko takie coś w środku, no i teraz już został po prostu z paczki, <laughs> zostało po prostu, o, tak wygląda paczka. No i ponieważ mi przerwali, telefon był, ale dobra, paczkę już żeście widzieli, muszę to po prostu zutylizować, ale powiem Wam, że coś fajnego tu jeszcze jest, jest paragon. W tym wszystkim, słuchajcie, jest paragon. O, są moje zakupy na paragonie. Nieźle. No dobra, trochę już rozmokł, ale ceny to ja mniej więcej... A, nie wiem ile ten peeling ziaja. 9,99 za coś zapłaciłam. Zaraz, bo to się skleiło, wiecie co z tą taśmą. Prawie, prawie. O, prawie, prawie. No nie, będzie trochę podarty. A dobra, to ta końcówka może być podarta. Ło, drze się, bo mokry. No, chodź, żeż. No, potargało się, bo miękkie było. Wiecie co? Potargało się. Ta sól? 9,99 chyba. Nie, ona była droższa. 14 chyba. To było droższe. 14,99 chyba, tak. 14,99. To z tego co pamiętam 5,99, no bo ja mam 9,99 to i 8,99. Dobra, nie ma co już rozkminiać. Także widzicie, jeszcze raz Wam pokażę, bo mi się karta pamięci zapełniła. O, tak to wygląda. Także jestem i tak pod wrażeniem, że tak sobie to wymyśliłam, że po prostu nic mi nie zmokło. Bardzo fajnie, no naprawdę, że jestem w szoku, że tak szybko. Co nie było mi tak potrzebne, szybko, spokojnie. Rano bym sobie mogła odebrać, teraz tak nie leję, tak żeby było lepiej, no ale no wydarzyło się jak wydarzyło, czyli po prostu zobaczcie, jak Hebe się stara, żeby po prostu tego klienta, wiecie, żeby tego klienta zadowolić. Dobra, kochani, ja idę się szykować, idę jeść śniadanie, idę pić kawę, muszę poszukać coś na komputerze i wyjeżdżam. Także życzę wszystkim miłego dnia.
Strasznie ciemno jest, kurczę. O, <laughs> może tak Wam pokażę. Kupiliśmy jeszcze taki koszyczek na rower. U męża był taki metalowy, u mnie też, tylko on się po prostu u męża już zepsuł. On sobie przyłoży ode mnie, a ja chciałam coś innego, wiecie, kupić. Kupiliśmy coś takiego. Bardzo lekki był w paczce, myślałam, że to plastik, ale to chyba rzeczywiście wiklina. Jest trochę mniejszy, powiem Wam. Ja kupowałam na Allegro, jest on troszeczkę mniejszy od tamtego. No zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Co jest fajne, że tutaj zapięcie mamy takie na klik. Łatwy chyba jakiś montaż, że możemy wypinać właśnie koszyczek. No i tyle chyba. O, tu mamy taką rączkę. No i możemy sobie na przykład wziąć ze sobą. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Tutaj mam taki, wybrałam sobie, bo do zamówienia był taki pokrowiec, więc wybrałam taki czarny. I wybrałam sobie taki pokrowiec czarny w białe groszki. Może mi się uda później przymierzyć. To Wam pokażę. Na razie kończę, bo miga bateria i karta pamięci też zapomniana. Muszę porobić porządki z tym aparatem, widzę. Na razie, kochani, idę pić moją kawę. I kupiłam, słuchajcie, byłam w Biedronce, po coś tam wpadłam, jakąś pierś kurczaka, fetę kupiłam. A, dla kici saszetki. No i wzięłam tą maseczkę, bo ona ma 97% naturalnych składników i tu jest taka włosy suche i zniszczone. Oczywiście nie wiem, jak tam wyostrza. O, teraz może. Z tej firmy Be Beauty. Ona kosztowała chyba 8 coś, niecałe. Nie wiem, czy się nagrało, bo padła bateria. 8 chyba 90 albo 8,99. Coś takiego. Także będę testować. Taki, wiecie, fajny, w razie co, jak się pojedzie, taka trochę mniejsza, a chociaż ogólnie ile tutaj jest tej pojemności? Zaraz Wam pokażę. 200 ml, tak. O. Ten aparat to powiem Wam. O, 200 ml. Czy on nie wyostrza? O, teraz. I fajna jest ta pojemność, bo ja to mam, wiecie, litrową maseczkę. Tu tak jadę gdzieś czy coś, no to bez sensu. A tą będę miała akurat, jak pojadę sobie gdzieś w podróż. I słuchajcie, kubeczek wędruje do Marzenki. Na razie Marzenka się nie zgłosiła, więc jeszcze czekam chwilę, z dzień, dwa. Tak, bo umówmy się do 3 dni, tak? Słuchajcie, No nie zgłosiła się. Nie wiem, czy mam takie przeczucie, że chyba się nie zgłosi. Także wiecie, w razie czego po prostu będę losowała inną osobę. Także macie jeszcze pewnie, będziecie mieli jeszcze szansę. Jak się Marzenka nie odezwie. Tutaj wiecie co? Wczoraj wzięłam, dokupiłam jeszcze taką herbatkę, malinkę. O, i to myślę, by był taki fajny zestaw do oglądania filmów na YouTube. <laughs> Ze mną. Oczywiście kubek, herbatka i tutaj jeszcze Aleksandra kupiła coś słodkiego, ale nie wiem, czy dobrze by było, też dołączę oczywiście do tego kubeczka, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo kurczę, nie wiem, czy to się nie rozpuści teraz przy tych upałach, żeby się nie okazało, że się rozdziabdzia, więc nie wiem. Albo wrzucę, jeżeli faktycznie troszkę będzie chłodniej, albo co? Albo zrezygnujemy z tych słodkości, żeby się nie rozpuściły. O, jeszcze wziąłem taki wafelek do tego. Także to, to i to do Marzenki. Jak Marzenka się nie zgłosi tak do 3 dni, no to będę losowała po prostu kolejną osobę. A te osoby, które nie wygrały teraz kubeczka, to się nie martwcie. W tym miesiącu to już chyba nie, ale myślę, że w sierpniu zrobimy też takie, wiecie, małe rozdanko dla tych, takie mini losowanie dla tych osób, które po prostu są aktywne na kanale, które komentują zawsze. No i oczywiście jak wychwycą gdzieś w którym filmiku też gadżet do wylosowania. Także zapraszam, zachęcam do oglądania kanału i do komentowania.